Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na tym kanale. A w dzisiejszym filmie w sumie wszystko i nic, czyli tak właściwie odrobaczamy konie, będziemy owijać jeszcze wałki z Krzyśkiem. Ja już pojeździłam Mahirę. I co, jeszcze teraz dam jej obiad, bo siano już dostały wszystkie, tylko Mahirze muszę dać treściwą, więc przy okazji zrobimy. Powiem tak, to już jest ten moment, gdzie mam sobie trzy warstwy, w tym bluzkę termiczną. I jest tak okej. Także niestety to już jest ten moment, kiedy jest tak zimno, że jakiś dramat jest, naprawdę. Nie wiem, teraz się dziwnie zrobiło. Masz, Mahir. Ziadło. Tak? No. Dobre. Micha! Ojej! Ale gluchy, co tam? Nie wiem, czy wam mówiłam tutaj, na Instagramie mówiłam, że ona we wrześniu skończyła już pół roczku. To jest już taki półroczny źrebaczek. Już taka fajna jestem, powiedz. Ma swoje tutaj bunty, tak? Powiedz, bunty mam. Daj nóżkę. No super, dajesz mi nogę. No brawo, dziecko. Proszę. No super. Ale już naprawdę zaczynasz się robić konkretna baba, no. To już jest do mnie takie duże. Super dziecko. Brawo, dzieciak. <laughs> Ale się bawisz, co? Chcesz się bawić. Powiedz, chcę się bawić. Cześć. To jest takie słodkie. Tak? Ta, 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 ta. No chodź, Melis. No chodź tutaj. Cześć. Kochany koniu. Trzymamy się. Jeszcze splajtak. Jeszcze tak, jeszcze tak. Brawo. Hej. No dobrze. Tak.
Jeszcze troszeczkę. Tak jest, dobry, stój. Twoja. Tak, to sobie tutaj damy właśnie Chryste Panie, bo tu się wierci, ty się wiercisz i wszystko na nie. Wtedy nie, no! Musisz czekać. No za. Mam nadzieję, że będzie chociaż trochę widać. Ale stój. No czekaj. Muszę ją trochę <laughs> wyżej podtrzymać, bo żeby tego nie wypluła. Żeby to faktycznie zjadła. Dobry koń. Brawo. Jeszcze trochę. Najważniejsze, żeby nie wypluła. Już, dobrze? Nie wypluwaj, tylko błagam cię, dziecko drogie. Git? Żyjesz? Chyba jest dobrze, tak? Przemielone? Przemielone. Git. Jedną mamy załatwioną. Pies na mnie czeka. O matko. O matko, Melis. Cześć, dziecko. Sempera? Co Melis? Teraz ta dwójka. Dobra, mamy dawkę na Meliskę. Melisa. Mhm. Dobry koń. No super źrebak. Tutaj źrebak szczególnie, żeby zjadła. Bo może też wypluć. O. Ona jeszcze nie jest nauczona. Dobry koń. Tylko to jest jej drugie odrobaczanie. Jest okej? Super. Okej. Weźmiemy teraz do miśki drugą, bo misia tak 50-50 lubi. No ty mniej więcej jesteś tu. O, ty nie lubisz. Oj, ty bardzo nie. O, ty tak, tak. Hej. A wziąć cię na kantar? Tak. No i super. Brawo, koń. Cześć. Jest okej? Musisz trochę przegryźć. Pomymłaj. Nie jedz mnie. No tak, mymłaj. Dobry koń, już okej. Tak, dobry koń, brawo. Fantastyczna dziewczyna, brawo. Już. Jest okej? Nie, nie wychudź, nie wychudź, nie wychudź, pani. Szybka sprawa. Tak? I wszyscy szczęśliwi. Wszyscy szczęśliwi.
Teraz. Yeah! Pieseczek. Krzysiek mi ustawi sprzęt. Krzysiek będzie tego nakładał i zabierał. Ja będę owijała. Jakoś to pójdzie. Uciekam. Chryste, bokiem. Matko. Proszę nie puść.
Trochę gazu daj?
Co?
Gazu.
Okej.
Nadal kicha, nie?
No.
Się rozciągła.
A chcesz serduszko namalować? O, cześć. Git. Perłek czeka. 18. Dobra. Czekaj, jak się pisało S, tak, dobra. <laughs> S i to 3. No to będzie tak.
Zaczynaj bardzo tego.
Dobra.
Ale to jest upośledzone. Widzicie, w takim golden hour, kurde, jesień to teraz fajne są zachody te słońca i robota. Nie, ktoś idzie, nie widzę kto. To miał być koń. To miał być koń. Nie pytaj. Spróbujemy jeszcze raz. Teraz zrobię to lepiej, dobra? Czekaj. S 3. Teraz to będzie lepsze. Chryste.
Co to znaczy?
Teraz se konia maluję. A tu łeb, o teraz śmiesznie.
Ja wiem.
Jak będziesz dużo, no właśnie, będziesz dużo robiła, on płacze, widzisz?
Konik! No, za blisko i za dużo, no. <laughs>
Nie płacz.
Może mu taką mordę cienką zrobiła.
No.
Nie.
O.
Nie mogę.
No dobra. Gdzie? Aha, tam jest. Żeby ci starczyło, bo jak tak się
Nice. Starczy, jest tyle. Będzie dobrze. Ostatnie podejście. Dobra, i co? I że w tą stronę. Dobra, chyba. On płacze. Cześć, pies! Dzień dobry, Rambo Bambo, Rambo Babo, Rambo Babo. O matko, cześć! Nie.